Eight hours has taken to complete one of these shells.
The entire structure and scaffolding had to be covered with heavy tarpaulins to protect it from heat and heavy monsoon rains.
Całą strukturę pokryto ciężkim brezentem, by ją chronić przed upałami i deszczami monsunowymi.
To keep the concrete mix cool enough to set properly in the intense summer heat of central India, tons of ice were crushed by hand each day and added to the mix.
By cement był wystarczająco chłodny i by należycie twardniał przy intensywnych upałach centralnych Indii, codziennie ręcznie miażdżono tony lodu i dodawano go do mieszanki.
The hundreds of workers developed a spirit of reverence about their work.
Wśród setek robotników wytworzył się duch czci dla pracy, którą wykonywali.
Arriving workers often performed a brief puja or prayer before beginning their work.
Robotnicy często odprawiali krótkie nabożeństwo przed przystąpieniem do pracy.
Together with the tons of dolomite aggregate and pure white silica sand, these workers poured something of the soul of India into the structure.
Ci robotnicy wlali część duszy Indii w tę strukturę, razem z tysiącami ton mieszanki dolomitowej i białego marmuru.
As the shells were completed, the pattern of the lotus began to emerge.
Kiedy skończono płatki, zaczął pojawiać się kształt lotosu.
The inner leaves in groups of three, the outer and entrance leaves in proper sequence to maintain an even loading on the structure.
Płatki wewnętrzne i zewnętrzne, płatki nad wejściami w odpowiedniej kolejności, by utrzymać równomierne obciążenie struktury.
Once the outer and entrance petals were completed, work began on the final and most difficult part of the construction, the inner petals of the interior dome, a delicate lattice of nine intersecting shells just seven centimeters thick.
Gdy zakończono płatki zewnętrzne i nad wejściami, rozpoczęto końcową i najtrudniejszą część konstrukcji. Płatki wewnętrznego sklepienia, delikatne listki dziewięciu przecinających się muszelek o grubości zaledwie siedmiu centymetrów.
With every step, every process, every day, the work of these hundreds of men and women met world-class standards.
Każdego dnia, w każdej minucie, na każdym kroku praca tych setek kobiet i mężczyzn sięgała światowych standardów.
The inner surfaces were bush-hammered by some one hundred workers harnessed to platforms at dangerous heights, removing a thin layer of concrete to expose the aggregate.
Z zewnętrznych powierzchni ręcznie usuwano warstwę cementu, by wydobyć warstwę mieszanki marmuru.
One can say easily its entire project is a handicraft because of uh, the uh, all the uh, items which have been uh, done with the uh, help of people that they are really craftsmen, like four hundred carpenters at the time, making forty thousand square meter of formwork, something like this, or bush hammering of hundreds of, uh, you can say near about nine thousand square meter bush hammering uh, with the help of chisel and a sort of just a small hammer and chisel by hand.
Można powiedzieć, że cały obiekt to rękodzieło. Wszystkie łuki i inne elementy konstrukcji zostały wykonane dzięki pomocy ludzi, których śmiało możemy nazwać artystami, jak na przykład setki kamieniarzy, którzy przy pomocy trzymanego w dłoniach zwykłego dłuta, uderzanego niewielkim młotkiem, ociosali kamienne bloki tworzące powierzchnię około dziewięciu tysięcy metrów kwadratowych.
This sort of work, that it, that, that feeling was developed inside that everybody has something to contribute.
Powstało poczucie, że każdy ma coś do dodania i to był ten duch jedności, dzięki któremu w Indiach powstało to dzieło.
And that was the spirit of teamwork that we, uh, that could really do this job in India.
This spirit of unity, transcending culture, race, language, and faith, was critical to the project during the long years of construction.
Ten duch jedności przeniknął kultury, rasy, języki i wyznania.
The external structure was covered with Grecian marble from Mount Pentelicon, the same marble used on the Parthenon of ancient Athens and the monumental buildings at the Baha'i World Center.
Zewnętrzną strukturę pokryto greckim marmurem z góry Telekon. Z tego samego marmuru zbudowany jest Partenon starożytnych Aten i monumentalne budynki Bahaickiego Centrum Światowego.
In Chiampo, Italy, some of the Finest marble artisans shaped the curved marble covering.
Jeden z najlepszych specjalistów zajmujących się obróbką marmuru nadawał kształt i polerował wygięte płytki marmurowe, używając skomputeryzowanych pił.
Using full-scale mock-ups and computer-controlled saws, the Italian craftsman labored for two and one half years to mold the marble to the subtle, elegant lines of the lotus.
Ten włoski mistrz potrzebował dwa i pół roku, by płytkom mającym pokryć fasadę świątyni nadać subtelne, eleganckie linie lotosu.
The marble was suspended over the concrete shells by stainless steel anchors, a cladding system never before used in India.
Marmur został umocowany na cemencie stalowymi uchwytami, jakich do tej pory w Indiach nie używano.
More than ten thousand pieces of curved marble, each of a different size, had to be fitted together like the pieces of a giant three-dimensional jigsaw puzzle.
Ponad dziesięć tysięcy wygiętych płytek, każda o innym wymiarze, należało ułożyć jak ogromną trójwymiarową układankę.
The challenge of the project produced story after moving story of great personal sacrifice, as Baha'is from throughout India, Baha'is from throughout the world often gave whatever they had to help the work proceed.
Wyzwanie, jakie stanowił ten projekt, zrodziło wiele wzruszających historii o wielkich osobistych poświęceniach. Bahaici z całych Indii, z całego świata, często dawali co mieli, by budowa nie stanęła ani na chwilę.
In Iran, hundreds of Baha'is imprisoned for their allegiance to this gentle faith worked within the prison walls in order to be able to make their contribution to the temple project.
W Iranie setki bahaitów uwięzionych za swą religię pracowały, by dać swój wkład w ten projekt.
To them was to go the honor of contributing the crowning jewel to the temple.
Oni wykonali koronujący klejnot dla świątyni.
On December twenty-second, nineteen eighty-six, just two days before the final dedication, this centerpiece, bearing a calligraphic rendering symbolizing the unity of God, the unity of all religions, and the unity of all mankind, the name of Baha'u'llah, was set like a precious jewel in the heart of the lotus.
dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, na dwa dni przed konsekracją, ten centralny element przedstawiający kaligraficzny symbol jedności Boga, jedności wszystkich religii i jedności całej ludzkości, imię Baha'u'llaha, został umieszczony w sklepieniu jak cenny klejnot.
For Baha'is, such sacrificial acts evoke memories of the suffering of Baha'u'llah.
Bahaitom takie ofiarne czyny przywołują wspomnienie cierpień Baha'u'llaha.
A small cachet containing dust gathered from his shrine was cemented beneath the marble above the majestic archway facing the Holy Land.
Mały pojemniczek z prochami z jego świątyni złożono nad łukiem zwróconym ku Ziemi Świętej.
According to the teachings of Baha'u'llah, faith must be expressed in selfless deeds.
Według nauk Baha'u'llaha wiara powinna być wyrażana w bezinteresownych czynach.
For the Baha'i community, the completed temple stands as a witness to the spiritual oneness of all religions and to their commitment to build a peaceful and united world.
Dla wspólnoty bahaickiej ukończona świątynia jest świadkiem duchowej jedności wszystkich religii i ich zobowiązania, by zbudować pokojowy i zjednoczony świat.
Some ten thousand Baha'is from more than seventy countries flocked to the dedication ceremony to inhale the fragrance of the lotus and celebrate their achievement.
Około dziesięciu tysięcy bahaitów z ponad siedemdziesięciu krajów przybyło na uroczystości konsekracji, by świętować swój sukces.
Ravi Shankar, India's world-renowned musical genius, composed music for the dedication.
Ravi Shankar, muzyczny geniusz, skomponował muzykę na tę okazję.
Architectural critics acclaimed it to be a major achievement, one of the most outstanding contemporary structures in the world, one of the most remarkable achievements of our time, as one of the masterpieces of the twentieth century.
Architekci uznali świątynię za poważne osiągnięcie, jedną z najwybitniejszych współczesnych struktur na świecie, jedno z najznakomitszych osiągnięć naszych czasów, za jedno z dzieł mistrzowskich dwudziestego wieku.
Yet perhaps the most important reactions came not from the experts, but from the multitude of people of every religion, every race, and every nation who come to visit.
Jednak najważniejsza recenzja pochodzi nie od ekspertów, lecz od tłumów ludzi wszystkich religii, ras i narodów odwiedzających świątynię.
Thousands come every day, drawn by the beauty, drawn as if by an invisible spirit, drawn to prayer and meditation.
Każdego dnia przychodzą tysiące, przyciągnięte pięknem, niewidzialnym duchem. Przychodzą modlić się i medytować.
भगवान bahaullah के संग्रहित लेखों से अध्याय सात। मैं सत्य कहता हूँ कि।
The utterance of God is a lamp whose light is these words:
Jego światło jest w tych słowach.
Ye are the fruits of one tree and the leaves of one branch.
Jesteście owocami tego samego gatunku i liśćmi jednej gałęzi.
So powerful is the light of unity that it can illuminate the whole earth.
Tak potężne jest światło jedności, że może rozjaśnić całą ziemię.
Mashriq al-Azkar, the dawning place of the mention of God,
Mashrikul Askar, miejsce świtania.
the lotus of Baha'u'llah.
Lotos Bahapuru.